No i Abu Dhabi takim autobusem jedzie się do centrum A2 lub A1. Koszt chyba 4 dirhamy, a kupuje się bilecik w maszynie przed wyjściem. A to lotnisko. Ale trzeba poczekać na A1. No tutaj z tyłu po drodze widać wielki meczet. Meczet szejka nazwiska. Zapomniałem, więc się dopiszę. Tak to się jedzie autobusem A1. O, tu bliżej jest. Pokój w hotelu Al Diyar. Całkiem niezły. Ma i tak najtańszy, chociaż 200 zł. No i wybrzeże przy Corniche Street w Abu Zabi. Godzina 23:40. Gorąco jak cholera, z 35,8 stopni w dzień. Teraz we wrześniu tu jest 40 parę. Nie wiem, jak to jutro przeżyć. A tu coś, nie wiadomo co. A już prawie północ. 9:30. Abu Dhabi. Hica już się zaczyna. Abu Dhabi International Airport. Hotel kapsułowy w Nur-Sultan. Szymkent, autobus numer 12.
Сейчас Uzbekistan, да, проедет?
No i pół godziny przed granicą się bus zepsuł, a kierowca naprawia na drodze. Jakiś park tu jest obok.
No i ciekawe, ile mu to zajmie. I granica z Uzbekistanem. No i granica z Uzbekistanem. Trzeba przejść na piechotę, same wymieniarnie kasy. I zobaczymy, co będzie tam. Ludzi pełno na granicy. A dojazd tu godzinę. 100 km zajął. Kawał idzie się na piechotę na stronę uzbecką. Kazasi zajrzeli do paszportu i od razu iść. No i po stronie uzbeckiej nawet szybko poszło, z 5 minut to trwało. Karta SIM kupiona 30 GB, 6,5 dolara w czymś takim. Szukamy metra, gdzie będzie.